Dostał jakiś kwiatek od chyba Millera i ten kwiatek jakoś pastwił się nad tym, kopał piłką czy coś.
Mhm. Rzucił. Aha. No.
Taki po prostu jak nikt nie widział, nie? Że taki ataki szału w ogóle, nie?
Tak. No.
Więc kto wie.
No.
Wiecie, mięso ma dużo agresji właśnie, dlatego tam było to powiedzenie, że jak będziecie jeść mięso, to więcej siły, bo to tak trochę... Wszystkie religie polecają właśnie posty niejedzenia mięsa, bo wtedy człowiek jest taki spokojniejszy, taki ten, nie?
Dopalacz. Dopalacz.
A jak ktoś tam zje mięso, to jest taki bardziej agresywny, nie?
Ale wiesz, po marihuanie niektórym też odpierdziela i zaczynają biegać z nożami i krzyczeć, że pozabijają.
No. No. No.
Niektórych to uspokaja, a niektórzy dostają świra.
A niby uspokaja, no. A słyszałeś, że teraz w Niemczech wprowadzili te zmiany, że tam można 3 krzaki w domu hodować na własny użytek, w ogóle taką trochę legalizację zrobili, nie?
Nie wiem, nie wiem.
Tak, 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 bo u nas cały czas ja czytam gdzieś tam, że znowu jakiś tam straszny przemyt, ileś tam kilogramów marihuany, nie?
Mhm.
Więc to jest... No dobrze.
Ale u nas marihuana jest legalna, przecież to są PiS, no to tak zwana medyczna, bo to jest zwykła marihuana, tylko że mówi się na nią medyczna.
Medyczne. Musisz receptę coś skombinować. Tak. No.
Ale receptę bardzo łatwo skombinować.
No. Są, ale to w ogóle podobno na internecie sklepy są.
Jakieś są na internecie, że nic nie musisz tam podawać, tylko automatycznie.
Ale to tak samo ze zwolnieniami podobno, wiesz, że jak chcesz dostać zwolnienie lekarskie, to tak.
A to słyszałem tam, ale są normalnie te.
Teleporady wtedy ci udzielają.
Ale tak, słuchaj, są.
No. Mówisz, jestem chory, źle się czuję, nie mogę iść do pracy.
Słuchaj, słuchaj, są tak zwane w różnych miejscach, w Warszawie, nie tylko tych, są automaty do marihuany.
<laughs>
To się nazywa CBD, jakoś tak.
Mhm. Tak. Tak. Czy pan Adam może przymierzyć okulary pana Rafała? Ale po co?
Nie, nie mogę, bo mam inny wzrok.
Mhm. Panowie, czy rozliczycie Najsztuba i Żakowskiego? Chodzi o program z 2006 roku.
No my rozliczymy wszystkich, jeżeli dojdziemy do władzy. Na razie nie rozliczymy.
Ale Najszczub, przepraszam, tak przekręcił nazwisko <laughs> złośliwie.
No, tak, tak. Tak. No. Mów.
No coś tam jest. Ale przecież on sam się rozliczył, bo on miał jakieś tam problemy.
Ale co?
Jak potrącił kobietę na przejściu dla pieszych i się okazało, że jeździ samochodem bez badań technicznych i bez prawa jazdy jeszcze do tego jeździ.
Nie, no. Tak.
No.
A to co?
A propos, czy ja mam prawo jazdy? Bo tu frajerzy spod bramki rozpowszechniają taką wersję, że ja straciłem prawo jazdy gdzieś tydzień temu.
Tak. Uwaga. Ma, nic nie stracił i nie zamierza stracić.
<laughs> No. Chodzi o program. Czy Etko lubi klonazepamum? Nie, ja nie zażywam żadnych leków psychiatrycznych. Jestem zdrowy psychicznie człowiekiem.
No. Nie potrzebujesz.
No, największy mięsożerca to Eugeniusz Sendecki.
Tego to nie wiem.
Ja też tego nie wiem.
To trzeba pana doktora zapytać przy okazji. No. Kiedyś był w Białymstoku, nawet jest live do dzisiaj z Markiem Czarniawskim na moim kanale i z Krzysztofem Kononowiczem, gdzie się pokłócili o postać Piłsudskiego.
Jest. I z Krzysztofem Kononowiczem.
Bo Eugeniusz Sendecki jest Sendecki, jest za Dmowskim bardziej, a Krzysiek fanatycznie za Piłsudskim.
Nie, bo on coś pytał. Ja na ostatnim live'ie w Warszawie, na patelni,
Tak. No.
powiedziałem, że Polacy ogólnie są ciemni i ja zaraz to udowodnię.
Mhm.
Podszedłem z mikrofonem do młodzieży i pytam się, czy wiecie, kto to był Józef Piłsudski?
Mhm.
I oni powiedzieli, że to był jakiś generał.
No.
Ja mówię, nie, Piłsudski nie był generałem, nie miał w ogóle wykształcenia wojskowego, a marszałkiem został tylko dlatego, bo powiedział, że chce być marszałkiem i został tym marszałkiem.
Mhm. <laughs> Tytułował się naczelnikiem.
Tak, no tak, wiecie. A mówię, a dobra, a kto to był Roman Dmowski? Bo tu mamy obok Rondo Dmowskiego tam jest, wiesz, w samym centrum, nie?
Mm. Tak, w Warszawie oczywiście.
Koło patelni.
A nawet gdzieś, tak, ale też jest pomnik w Warszawie przecież, nie?
O tam!
No właśnie.
Jest, no to my tam zawsze koncerty gramy przecież.
Tak, no. Bo w Białymstoku nie ma jeszcze dalej, cały czas.
W Białymstoku nie ma, jest tylko tablica w Rocha jakaś tam ze Szczerbcem chyba.
Tak. No. I bo oni zbierają pieniądze na pomnik cały czas.
Tak, tak. I słuchajcie, i mówią Dmowski, nie wiemy, my nie wiemy.
W Białymstoku Dmowskiego.
A ja mówię, czego was uczą w szkołach?
Mhm. Mhm.
Oni nas nie uczą, oni tylko każą nam coś przepisać i machają ręką. Ja mówię, no tak, głupi nauczyciele produkują głupich uczniów, a głupi ucznie będą jeszcze głupsi niż ci nauczyciele, co byli wcześniej od nich.
Mhm. Mhm. Ale tak ma być. Mhm. Mhm.
No tak ma być. My mamy w ogóle nie wiedzieć, kim jesteśmy, o co chodzi, kto kim był, czy był, czy nie był.
Pytanie Muszynianka czy Sławniczanka Zdrój? Muszynianka.
Odpowiedź. Najlepsza woda moim zdaniem.
Dziś pytanie, dziś odpowiedź.
Tak jest. Najlepsza woda na świecie to jest muszynianka, przynajmniej w Polsce.
Generał Grot for Life, nie wiem, o co chodzi w tym wpisie. Więc tak.
Dobra, słuchajcie. Ja muszę iść spać. Niestety jutro jest czas.
Mhm.
Dzień. Która jest godzina w ogóle?
2:40.
O ja pierdzielę, ja o 4:00 muszę wstać.
40 minut.
No.
Żeśmy pogadali.
Słuchajcie.
No.
Mały live.
Mhm.
Myślałem, że Rafał nie przyjedzie, ale przyjechał. Co wy tu jeszcze piszecie?
Mhm.
O, nawet są ludzie, generał.
Krzysiek był w szpitalu, Krzysiek wyszedł ze szpitala, Krzysiek może znowu trafi do szpitala, było sprzątanie. Ty, metalowiec, prawicowiec, obok eko, groch i jak ta znajomość funkcjonuje. On jest mega lewicowy.
On nie jest lewicowy.
Ja właśnie to jest problem.
A ja nie jestem prawicowy. Wiecie? Bo wy myślicie, że on jest ultralewicowy, a ja jestem ultraprawicowy.
Tak.
Nie.
No.
Ja jestem normalny i Rafał też jest normalny.
Mhm.
Tylko Rafał akurat je inną kanapkę.
Mhm. Ale to już też na przykład wy też mylicie na przykład, bo moje stowarzyszenie Federacja Zielonych od 1995 roku działa.
Nie ma czegoś takiego jak lewica i prawica. No, nie ma nic wspólnego z tą...
Nie ma nic wspólnego z Partią Zieloni 2004, którą promowała Gazeta Wyborcza i która zaczęła od promocji LGBT w Polsce, marszów równości i tak dalej.
Właśnie. Nie ma nic wspólnego. No właśnie. No właśnie, właśnie. No, to w ogóle są skrajnie inne.
Ja nie mam z nimi nic wspólnego, tak jest, oni się przykleili do Platformy i tak dalej.
To tak jakbyście mnie kojarzyli z panem Braunem, z Konfederacją,
No, no bo prawica, tak? Powiecie, że...
z Młodzieżą Wszechpolską, której byłem sympatykiem, dopóki nie zobaczyłem, o co tam chodzi.
Mhm.
Że to nie jest wcale żadna Młodzież Wszechpolska, że to jest w ogóle Giertychowszczyzna, Giertych.
Mhm.
Zobaczcie, z kim teraz Giertych siedzi. Giertych siedzi u Tuska na kolanach.
Mhm. Jest adwokatem Tuska.
Tuska, więc wiecie, nie, to, że ktoś mówi, że jest narodowcem, nie mylcie mnie też z kamratami, nie mam nic wspólnego z Olszańskim, chociaż promowałem Olszańskiego w telewizji narodowej, żeby on mógł coś tam zadziałać, dopóki Sendecki Eugeniusz go nie rozpieścił, nie zrobił z niego księżniczki, po prostu celebry, gwiazdy.
Tak. Mhm. Celebrytę, gwiazdę, gwiazdora.
On poszedł na kasę, na współpracę z okupanytem.
W pewnym momencie zaczął gwiazdorzyć zaczął.
Nie ma nic wspólnego. Słuchajcie, zdrajcy są dla kasy, robią to.
No.
Zdrajcy zawsze robią to dla pieniędzy, a normalni ludzie robią to dla normalnych ludzi, dla społeczeństwa, dlatego żeby w Białymstoku, w Polsce było normalnie.
Mhm. Ja pamiętam na przykład, jak Adam kiedyś startował do wyborów, to na przykład przejął taki postulat tiry na toru ruchu ekologicznego.
My chcemy normalności, niczego więcej.
A to nie jest postulat lewicowy.
Tak, tiry na tory.
To jest postulat, można powiedzieć, patriotyczny, nie?
Normalny, tiry na tory. To jest bardzo patriotyczne, bo patrzcie, polska kolej będzie zarabiała pieniądze, drogi nie będą niszczone, no i czystsze powietrze będziemy mieli.
No właśnie. Chodzi o to, żeby Polska zarabiała na tranzycie towarów przez Polskę. Tak. Tak jest. Tak.
No to dlaczego my mamy nie skorzystać? Przecież to jest same plusy.
Ale nie. Okazuje się, że Unia Europejska powiedziała, że zasadą Unii Europejskiej jest swoboda przepływu towarów i usług.
Inaczej.
I na przykład Szwajcaria,
Nie, to byłaby swoboda.
no.
Byłaby swoboda, ale zapłacona do PKP polskiego.
A oni nie. Oni postanowili dać dotację Polsce, żeby Polska dała te pieniądze z Unii Europejskiej na przykład niemieckim albo austriackim firmom budowlanym, żeby one zbudowały autostrady i zarobiły, tak.
No właśnie. I zarobiły. I zarobiły. I jeszcze zrobiły je źle.
One zarobiły, a my na tym tracimy.
My tracimy, cały czas tracimy. Słuchajcie, Polska musi być samowystarczalna. Jeżeli towar ma przejechać przez Polskę, przyjeżdża przez tory kolejowe.
Mhm. Tak jest na przykład w Szwajcarii, że część odcinków przez góry jest tak, że tiry mogą jechać, ale bardzo drogo za to zapłacą, więc taniej jest im, bo są specjalne pociągi i oni je przewożą.
No właśnie. Tak. No. Mhm.
Tylko jest taka sprawa, że Szwajcaria nie jest w Unii Europejskiej, bo jest neutralna.
No tak, tak. Neutralna. I my też
<laughs> Więc może prowadzić własną politykę po prostu, nie?
powinniśmy być neutralni. Wtedy byśmy byli po prostu niezależni. Ja uważam, że tiry na tory niestety, ale nie zdezaktualizowały się. To jest wspaniały pomysł, by Polacy zarabiali pieniądze na tranzycie całym.
No, tak. No. No. I zobaczcie, na przykład PiS teraz tak dużo mówił o centralnym porcie komunikacyjnym, że będą budować jakieś koleje dużych prędkości, nie?
No i nic.
Ale nic nie mówi dalej o tych tirach na torach. A wiecie, jaki jest problem, że jeszcze pociągi pasażerskie to pół biedy w Polsce, bo jeżdżą tam na przykład, no nawet jest Pendolino, kupił rząd Tuska Pendolino, potem się okazało, że to jakieś takie wadliwe Pendolino, bo tak.
No właśnie, to jest najważniejsze. Tak. No. No tak. Że on za szybko jeździ, to nie, że tory są niewystarczające i w ogóle bez sensu.
Nie, ale przede wszystkim, wiesz, Pendolino to znaczy wahadełko. To był taki pociąg, że on na zakrętach miał się wychylać, takie wychylne pudła, a u nas kupili wersję Pendolino niewychylną, nie?
A, no. No tak, ale u nas nie ma... A, nie.
Więc kupili takie coś, co się nazywa, ale nie działa, nie?
Ona zawsze coś kupił.
Więc tak, ale pociągi pasażerskie jeżdżą w miarę szybko.
Nie wiem jakiego.
Natomiast pociągi towarowe w Polsce to jest tragedia, bo taki pociąg jedzie tam mniej więcej średnio 20-30 km na godzinę, zatrzymuje się, bo musi przepuszczać pociągi pasażerskie.
No.
Gdzieś ostatnio robili takie badania, to średnie opóźnienie pociągu towarowego w Polsce to jest około 10 godzin, nie?
No.
Więc przedsiębiorcy może by korzystali z kolei, gdyby wiedzieli, że jest tanio, szybko i wygodnie, bo w Niemczech na przykład pociągi towarowe jeżdżą też 120 km na godzinę, nie?
I szybko.
Więc może być tak na przykład, że pociągiem coś dowieziecie szybciej niż tirem, nie?
Czy nie, ja uważam, że nie powinno być jak szybko, normalnie, bezpiecznie i zarabiamy my, Polacy.
Albo taniej! No. Hmm.
Dlaczego mamy nie zarabiać?
No.
To jest nasz kraj.
Ja mówiłem w poprzednim nagraniu tak samo, dlaczego my na przykład nie zarabiamy na biopaliwach, że rolnicy by produkowali biopaliwa, cisną na to, żeby stare samochody kasować, bo nie będą mogły wjechać do centrów miast, kupować nowe za kilkaset tysięcy elektryczne, a moim zdaniem nie.
No właśnie. Tak. Obcych firm.
Dopóki macie sprawny samochód z silnikiem spalinowym, to można wlać do niego biopaliwo, bo to jest mniejsza emisja zanieczyszczeń też tego biopaliwa i samowystarczalność energetyczna.
No. I jeździć. No właśnie.
Nie będziemy kupować od Rosjan, Arabów czy Amerykanów, tak, tylko od polskich rolników, no.
Znaczy nie, będziemy kupować od Rosjan paliwo, które nam sprzedadzą Amerykanie.
Paliwo. Tak.
Bo Rosjanie sprzedają dla Amerykanów, Amerykanie nam i my od Amerykanów bierzemy rosyjskie paliwo, albo mówimy, że od Rosjan nic nie weźmiemy, a bierzemy i jest drożej.
Mhm. Nie, dzisiaj to podobno jest tak, że Rosjanie sprzedają do Indii, a Indie przerabiają ropę na paliwo i wysyłają do Europy na przykład, nie?
Tak. Albo do Ameryki i Ameryka nam przywozi.
No. A Amerykanie z kolei kupują dalej paliwo do swoich elektrowni atomowych od Rosjan, bo doszli do wniosku, że u nich jest za drogo wydobywać uran, bo się niszczy tam ten, a jeszcze uran jest na terenach rezerwatów Indian, to tam są problemy z wydobyciem, potem z przechowywaniem, więc oni niby mają wojnę, ale niektóre rzeczy kupują.
No i tak dalej, i tak dalej. Ja ogólnie jestem przeciwko elektrowniom atomowym na terenie Polski. Jak najdalej od naszych granic niech będą elektrownie atomowe, bo elektrownie atomowe mają to do siebie, że się psują.
Mhm. Mhm.
A później jest już za późno.
Ale przede wszystkim to jest też monopol energetyczny i zwróćcie uwagę, czy to jest postulat lewicowy, jak on mówi, że nie chce elektrowni atomowej, bo na przykład Konfederacja wali cały czas, że atom, atom, nieodnawialne źródło energii, tylko atom.
Chcę. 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 Chcę.
A co jest ciekawe, wiecie,
No to oni są proamerykańscy.
ale są też niby prawicowi, a wiecie, kto jeszcze tak bardzo chce elektrowni atomowych w Polsce?
Nie, oni nie są prawicowi. Polacy.
Partia Razem, z kolei skrajnie lewicowa.
No i czym to się różni?
Ja zawsze mówię, no Partia Razem i Konfederacja.
No, to jest ta sama partia.
I ten sam postulat.
To jest ta sama partia.
Ten sam postulat.
Co atom, atom.
Atom, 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 atom. Elektrownie atomowe. Nie samowystarczalność energetyczna, tylko atom.
Słuchajcie,
No.
nie chcemy wojny, nie chcemy, żeby bomba atomowa spadła na Polskę i nie chcemy, żeby elektrownia atomowa wybuchła jak w Japonii, jaka to była, 20 tysięcy ludzi tam poginęło, wiesz.
Hmm. Ale to w ogóle jest świetny, świetny cel potem, wiesz, w razie wojny. To przecież na Ukrainie to było.
No tak, od razu masz, walisz w elektrownię i masz rozwalone.
No i od razu mówili, że na przykład czy Rosjanie tak zaatakują elektrownię atomową.
No. Od razu.
No, jakby zaatakowali, to
Bum. To już wszystko pozamiatane.
no dookoła.
Nie trzeba dużej bomby, wystarczy tam walnąć jakąś taką atomówkę i to wszystko się rozlatuje.
No.
Dobra.
No.
Na razie, trzymajcie się, jutro też jest dzień. No, cześć.
Tak jest, tak jest.
Sława Wielkiej Polsce. Hej, hej.